W Policach odbyło się kolejne MOKarte. Tym razem na plenerowej scenie Miejskiego Ośrodka Kultury wystąpił Duet Fortepianów Dwóch. W 1963 roku został założony duet fortepianowy Marek i Wacek. Marek Tomaszewski i Wacław Kisielewski przez wiele lat nagrywali utwory muzyki poważnej i rozrywkowej. Duet fortepianów dwóch nie jest ich naśladowcą, bo koncepcja wykonywania muzyki jest inna. Jednak Tomasz Pala i Grzegorz Kasperczyk cenią poprzedników. Na scenie artyści przedstawili muzykę poważną, filmową, jazzową, okraszoną dobrym humorem z akcentami kabaretowymi. Wciągnęli publiczność w zabawę ze zgadywaniem tytułów dobranocek dla dzieci po zagranych fragmentach.
O, tam z tyłu widzę.
Tak. Ale jaki jest tytuł pełen? Tak jest, Porwanie Baltazara Gąbki.
Obaj artyści występują po długiej pandemicznej przerwie. Sobotni koncert był ich trzecim występem po zmniejszeniu obostrzeń. Następne odbędą się na Śląsku i nad morzem.
Jest różnica między graniem na przykład w duecie fortepian wokalistka na przykład, czy fortepian i jakiś inny instrument, a zupełnie inaczej, kiedy są dwa fortepiany, które mają to samo brzmienie. Tu wymaga to większej pracy i synchronizacji rytmicznej, i zróżnicowania tego brzmieniowego, mimo że te fortepiany brzmią tak samo, ale my musimy tak to zaaranżować, żeby to się nie kłóciło ze sobą, żeby to ładnie, pięknie brzmiało, więc wymagało to od nas no, dosyć dużej pracy, chyba że żeśmy tak rok się zgrywali i próbowali, zanim żeśmy się odważyli zagrać pierwszy koncert.
Koncert Duet Fortepianów Dwóch odbył się w ramach projektu Muzyczny MOKarte. Na każdy koncert licznie przybywają Policzanie.
Wyszli ludzie na zewnątrz, koncert był świetny, w ogóle z poczuciem humoru. Podoba mi się ten pomysł, ta inicjatywa tych letnich koncertów. Ja dzisiaj byłam pierwszy raz i myślę, że jeszcze skorzystam. Zachęcam, super sprawa.
Fortepiany raczej kojarzymy z muzyką klasyczną, a więc taką, której się słucha, raczej się w tej muzyce nie uczestniczy. A tutaj było naprawdę bardzo interesujące, zabawne. Obaj panowie byli bardzo, bardzo zabawni, bardzo ciekawe żarty opowiadali. Ich współpraca jako duet też była naprawdę taka, widać, że raczej długo współpracują już ze sobą.
Bardzo fajne jest pokazanie tego instrumentu jako fortepian, który kojarzy nam się jednak z muzyką klasyczną, z Mozartem czy Beethovenem, a w Polsce przede wszystkim z Chopinem, a tutaj mogliśmy widzieć tą rozrywkową wersje, tak? I to było bardzo ciekawe, było takie wręcz nawet można powiedzieć kabaret. No i jeżeli chodzi o koncerty, to na pewno tęskniliśmy i tutaj wielkie podziękowania dla Miejskiego Ośrodka Kultury, który to organizuje i pozwala nam w tych ciężkich czasach obcować właśnie z kulturą i przychodzić co tydzień na te koncerty.
Następny koncert odbędzie się 17 lipca o godzinie 20. Tym razem wystąpi zespół Dair.